Cześć, witajcie moi kochani, to jest rozdział siódmy, Oblężenie Dalaranu, a to jest gra Warcraft trzy Reforged. Jest plugastwa w końcu!
Magowie Kirintoru! Jestem Arthas, pierwszy spośród rycerzy śmierci króla Lisza. Otwórzcie bramy i poddajcie się potędze plagi!
Witaj, książę Arthasie. Jak się miewa twój czcigodny ojciec?
Lordzie Antonidasie, po co ten sarkazm?
Ja i moi bracia przygotowaliśmy się na twoje przyjście. Stworzyliśmy magiczne zapory, zniszczą każdego nieumarłego, który spróbuje przez nie przejść.
Nie powstrzymają mnie te żałosne sztuczki, Antonidasie.
Wycofaj oddziały, albo będziemy zmuszeni użyć przeciwko wam całej naszej mocy. Wybór należy do ciebie, rycerzu śmierci.
Oho, An- Antonidas się wkurwił. <laughs> Dobra, załatwmy go. Kurde, ta misja to była jedna z tych ciekawszych.
Że zapory są podtrzymywane przez trzech magów.
Tak przynajmniej kojarzę.
Jeśli ich znajdziesz i zabijesz, aury znikną.
No nieźle. Tu będzie mi obrażenia zadawać. Tego muszę zniszczyć. O, shit. Zawsze lubiłem Warcrafta trzy za takie minigierki. Zdobądź księgę Medivha. No dobra. Zrobimy to. W takim wypadku, ile mamy złota? osiemnaście tysięcy. Nie, nie jest zbyt dużo. Yy, mamy jakąś armię albo coś? Nie mamy armii. Przydałaby się armia.
O cóż znowu chodzi?
Okej. Czy oni będą nas atakować tutaj? Czy mamy inwestować w obronę? Nie wiem, ale potrzebuję więcej. No co on tu robi? Kurwa, losowy gość z, z boku. Kamień zdrowia.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Zwinność bohatera się zwiększa.
Ktoś mnie wzywał.
Czy ja wiem? Czy ja potrzebuję zwinność? Inteligencja bohatera jeden. O to, inteligencja na pewno nie jest potrzebna. <laughs> Zresztą on nie jest zbyt inteligentny.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
To jest takie coś. What the f... Może na stałe robi większą regenerację albo coś.
Ktoś mnie wzywał.
Okay, czy tu mamy takie... No, okej. Po tej stronie nic nie było w takim razie. Czy tu widzę, że coś jest? Tam się dostać. Jeszcze nie wiem. Ale się dowiem. Jakaś brama. Okay, czy mam mało pieniędzy? Mało pieniędzy są tutaj dostępne. Pieniądze? Nie, nie pieniądze.
Mało też drzew. Jeez. Niedobrze, oj, niedobrze. Zróbmy inaczej. Możemy robić plugastwa. Chmura skażenia, okej. Brzmi jak plan. A teraz tak, potrzebujemy
Czego sobie? Mój los został przypieczętowany.
te trzy.
Żądamy więcej drewna.
Więcej drewna, więcej drewna. Ojej, jeez, jeez, jeez. Tu jedno ulepszenie, tu i tu.
Ulepszenie gotowe.
Jak każesz.
Ulepszenie gotowe.
Dawaj to drewno szybko, szybko. dwadzieścia za jednym uniesieniem.
Żądamy więcej drewna.
Gdzie mam przelać swą krew? Mój los został...
Dobra, i to będzie chyba wszystko, co potrzebujemy w tym momencie. No wracaj tam, zbierać pieniądze, pi, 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 pieniądze.
Jak każesz.
Badania.
siedemdziesiąt aż drewna za jedno plugastwo. O fuck! O fuck! Kanibalizm? Uuu, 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 kanibalizm jest przydatny. Dawaj, dawać kanibalizm, to się przyda. Ulepszenia by się przydały też. Yy, zadawane przez woz z mięsem plugastwa. O, o, o. Pancerz plugastwa.
Żądamy więcej drewna.
O, o, o. To, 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 dobrze. Ulepszenie mam na maksa? Jest! Albo nie możemy większy. Nie, na maksa.
Przywoływanie ukończone. Przywoływanie, przywoływanie ukończone.
Żądamy więcej drewna.
Mało drewno znowu.
Zakończone.
A, y, potrzebujemy tak.
Przywoływanie ukończone.
Jednego gargulca.
Przywoływanie ukończone.
Mamy sto, już mamy sto. Super. Dawać jednego gościa i tu będzie tak sobie łaził i naprawiał, łaził, naprawiał. Tu musimy się tego gościa załatwić. Dobra, nie wiem, czy to, nie wiem, czy jesteśmy w stanie tak łatwo zrobić, chyba nie. Ale zobaczymy. Tego gargulca potrzebujemy.
Potępieni stają na twoje rozkazy.
Armia. Powiem wam tak. Armia musi tak sobie łazić i, i chronić wszystko.
Ulepszenie gotowe.
Gargulec potrzebujecie, a ty tak. A właśnie, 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 właśnie.
Czego sobie życzysz?
Ulepszenie gotowe.
Mój los został przypieczętowany.
Co to jest, co, co to jest za wieżyczka? Co to jest za miejsce? Co, co ja mogę z tym zrobić? Okej.
Trzymaj się ode mnie z daleka, bo zamienię cię w bezmózgą owcę.
Co to jest? Gdzie on teleportuje to?
Do broni!
Do nas wysyłają to?
Ciekawe. Po co te wieże są? Hmm. Dobra, wracaj gościu na razie. Teraz tak. Yy... Więcej ulepszeń poproszę.
Badania zakończone.
Jednak będą nas atakować. No dobra. Jakoś sobie poradzimy. Bogactwa. Nie, nie, jedzcie, jedzcie sobie chłopaczki. Teraz tak. Yy, więcej plugastwa. Piątka. Lecimy.
Żądamy więcej drewna.
Więcej ulepszeń możemy zrobić? Możemy. U.
Żądamy więcej drewna.
U, u, u. Git. sto pięćdziesiąt aż. Uuu, dużo. Mam mało pieniędzy dostępne. Kurde, jak nam się pieniądze skończą, to przypał, nie? Trzeba to rozsądnie robić. Nie można tak zaspamować gościa tak aż do, do usranej śmierci ich atakować.
Żądamy więcej drewna.
Bogactwo. Szybkość ruchu bardzo duża. W sumie szybko ruszają się, rzeczywiście. Plugastwa myślałem, że są wolniejsze.
Ja słuchać.
Chmura została za sobą. <laughs> Niezłe. Jeszcze jedno ulepszenie jest?
Badania zakończone.
Aż dwieście pięćdziesiąt drewna. O kurde. Nie przegięło was trochę.
Uważaj.
Dokonaj wyboru. Nadszedł czas.
Dobra, wy będziecie bronić, a plugastwo będą napierdzielać. dwieście pięćdziesiąt dawać.
Żądamy więcej drewna.
Trzech arcymagów. Jeez.
Żądamy więcej drewna.
Z tym może być problem. Ja nie wiem, czy nie powiem Arthasa wysłać z nimi, żeby ich trochę leczył.
Mów! Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Ale w gruncie rzeczy on też może zginąć przez to. Eee, trudne sprawy.
Żądamy więcej drewna.
dwieście pięćdziesiąt aż, kurde. Weź gościu, daj. Daj tu jeszcze z dwóch takich ciopagów. Niech zbierają, niech zbierają. Kurde, limit drewna jest, no to już po prostu paranoja. Mogę tu wejść? Chwila. Kurwa, blokada jeszcze, ja pierdzielę.
Badania zakończone.
Żądamy więcej drewna.
Myślę, że, że guli to nie, nie opłaca się tam brać. Oni mają za mało życia, że za szybko zginą. Gargulce też raczej nie. Chociaż gargulce by, byłyby pewnie przydatne. Smoki można by zrobić, nie? Kurde, ale to za dużo, za drogi jest ten interes, żeby to wszystko ulepszać na maksa.
Żądamy więcej drewna.
Pieniędzy mamy dużo, to, to, nie, to nie, nie można, to, to nie ulega wątpliwości w ogóle. On tu stoi. Weź to, wydobywaj to albo idź. The fuck, zaciąłeś się? Chuj mu chodzi. Czy on nie idzie? What? Co mu się stało?
Zostaliśmy zaatakowani.
Nieźle. Możemy bohaterów wskrzeszać. No, znaczy, bohaterami by się opłacało pójść w sumie, rzeczywiście. Mana Lalisza. To mi się wydaje, że jest dobre.
Zakończone.
Zadanie zakończone. A, dobra, jeszcze jedno. Tam wyglądają plugastwa. Jezu, oni dużo obrażeń zadają. sześćdziesiąt to jest sporo.
Żądamy więcej drewna.
No i po jednym robią. Uuu, ty dwóch nawet weźmiesz. Ojeju. Nieźle. Tam był gościu, ale załatwiliśmy i tyle. A, właśnie, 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 właśnie.
O cóż znowu chodzi?
A teraz tu... O co znowu chodzi? Jezu, już taki nie bądź upierdliwy. Tego nie zniszczyliśmy. Już pod owcami jest ukryte? Lub.
Brak miejsca w ekwipunku.
Mikstura antymagii. Liszu, idź tam, idź, idź to zobacz.
Tak, natychmiast.
Lisz ma tylko sześćset siedemdziesiąt pięć życia.
W rzeczy samej.
Paranoja, on jest słaby. <laughs> Czy słaby, no to nie ma nic wspólnego z siłą, ale szybko będzie ginął. A pewnie jest drogi do wskrzeszenia. Nie wiem, czy go powinniśmy brać w ogóle. Magiczne zaklęcia. Odporność na magiczne zaklęcia. Hmm.
Badania zakończone.
Ile tych chłopów mamy już? Trochę ich mamy, kurde.
Słuchać i służyć.
Jezu, jakich jest dużo. Dobra, po następnym ataku pewnie będziemy już napierdzielać w nich. Drewno wydobywajcie na maksa.
Potrzeba więcej złota.
Więcej złota nagle brakuje. Oni dwieście czterdzieści za jednego.
Potrzeba więcej złota.
Jeez.
Ja słuchać i służyć.
Potrzeba więcej złota. Potrzeba więcej złota.
Ja słuchać i służyć.
Mów, głupcze! O cóż znowu chodzi?
Nie wiem, czy tam czekamy na atak? E, nope. Wszyscy obrywają, obrywają po trochu. A ten obrywa od wieżyczki. Dobra, okej. Go mamy pod kontrolą, super. No i tych. Okej, dobra, rozumiem, rozumiem, aluzję, wracamy.
Słuchać i służyć.
Jak załatwimy na naszych zasadach. Dobra, i teraz chodźcie chłopaczki jeszcze tutaj i pojedzcie sobie zwłoki.
O cóż znowu chodzi? Mów, głupcze!
Dobra, no chyba wszyscy. Lecimy, podejście drugie. To jakiś gościu w ogóle, kapłan utknął. Dlaczego? Nie wiem.
Nikt nie będzie mi rozkazywał. Mów, głupcze!
Arcymag zabity. Pierwsza zapora znika.
A, czyli tutaj już nam obrażenie zadają. A, ciekawe. Leczenie będzie ważne, na pewno.
Rwać i rąbać.
Dobra, mordujcie, chłopaczki. Czy tutaj teraz obrażeń one nie zadają? No, nice. Okej, to nie jest taka trudna misja, jak myślałem. O kurde, myślałem, że będzie, że jest dużo trudniejsza.
Potrzeba więcej złota.
O cóż znowu chodzi?
Trzeba by się jakaś kopalnia złota, kurde, bo zaraz mi się pieniądze skończą, będzie po zabawie. To może to coś tu będzie w sumie?
Zostaliśmy zaatakowani.
Kolejny arcymag. No, jakaś ta misja mi się wydawała zawsze trudniejsza. To jest chyba kolejna misja, którą chyba bez mózgu do niej podchodziłem po prostu. <laughs> Ile to był problem.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
A co to jest za wojenny golem?
Mów, chłopcze.
No to ja mam już lepszą armię niż to. Tak?
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Widzę, że mam jakąś runę leczenia. Dobra, dawaj, dawaj, zbieraj to, zbieraj. Jej! A to się nie liczyło jako arcymag, tylko to dzięki temu mam tego golemka.
O cóż znowu chodzi?
Dobra, ty, ty, ty biegaj za nim, okej?
Uważaj.
Git? Git. To mogę kolejnego golema odzyskać. Tego potrzebuję załatwić. No dawaj, bierzemy tam. Złote monety. Dawaj te monety. Pięć daję. Tylko pięć, serio.
O cóż znowu chodzi?
Błagam, gro, pięć. Co to może być?
Zostaliśmy zaatakowani.
No akurat, za późno. No dobra, pech. Leczenie, leczenia.
Będzie mi rozkazywał.
Pewnie jakoś usunie za chwilę. Czy tu mogę iść nawet? Albo nie? Nie wiem. Gdzie on jest? Czy tam gdzieś?
Uważaj.
Co oni tak się blokują?
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Jeszcze trochę, otoczcie go. O, tak. O, fuck. O, wpytę. Coś tu się po, po, porobiło. Ulecz się chociaż od niego.
Chwała pladze.
Ulecz go. Weźcie go za... Szybko na niego.
O cóż znowu chodzi?
Lecz się.
Drugi mag zginął.
Dobra.
Jeszcze tylko jedna przeklęta zapora.
A więcej pluga, plugastwa potrzebuję. <laughs> Okej. Aura przywrócenia fajnie, że jest, ale
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
my potrzebujemy wrócić. Małe recovery idziemy zrobić? Bo mi się ekipa wykruszyła. Eee, trochę mało, mało złota. No spoko. Plugastwa są strasznie drogie, kurde. Został tylko jeden arcymag, więc powinno być easy peasy, co? Przydałoby się też leczenie wykupić, ale mam mało pieniędzy.
Potrzeba więcej złota.
I zróbmy tak. Ten fajnie jakby się uleczył. Mogę go uleczyć? Nie jest kurwa niczym. <laughs> Przypał. Okej.
Zostaliśmy zaatakowani.
Dobra, załatwione. I teraz tak. Ekipa się nieźle trzyma nawet.
I co by robić?
Wy dwaj tutaj. Jeden tutaj. Wy w jedną grupę. <clears throat> I dajecie tutaj. No, myślę, że się uda. Mam dużo też golemów do zdobycia, ale czy my potrzebujemy tych golemów? Raczej nie. To jest ekipa ochroniarzy, chociaż <clears throat> ci ochroniarze chyba nam nie są potrzebni w ogóle.
Potrzeba więcej złota.
Zwać prawdziwego dalej. Przestał być prawdziwym? No i git.
Sam twój widok, Arthasie, sprawia mi ból.
Chętnie ulżę twym cierpieniom, starcze. Mówiłem ci, że twoje żałosne sztuczki mnie nie powstrzymają.
O kurde. To miało coś... A co, co tu robi Kel'Thuzad? <laughs> Okej. Nie mam many na nic już teraz. Ja pierdzielę. Niedobrze, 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 niedobrze. siedemdziesiąt pięć. Yy. Antonidas już atakuje. Kogoś tam uleczyłem. Chciałem Antonidasa zaatakować, ale...
Coś nie tak?
Giń, Antonidas, giń! Biedny Antonidas załatwiony. Jest!
Oto księga zaklęć, Liszu. Bierzmy ją i wynośmy się stąd, zanim magowie przypuszczą ostatni atak.
Słusznie. O zachodzie słońca przywołam lorda Archimonda.
No dobrze. To będzie wszystko w tym odcinku. Serdecznie dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia już niedługo. Siemanko. No i cześć.